Tworzenie i prowadzenie podcastów. Rozdział jedenaście. Studium przypadków. jedenastego maja przyszłość podcastingu specjalistycznego. Zagadnienia. pierwszego maja dwa tysiące jedenastego roku trendy i prognozy na przyszłość podcastingu specjalistycznego. drugiego maja dwa tysiące jedenastego roku przykłady innowacyjnych podcastów specjalistycznych. trzeciego maja dwa tysiące jedenastego roku wyjątkowe podejścia do podcastingu specjalistycznego. czwartego maja dwa tysiące jedenastego roku podsumowanie. Rozwój technologii, postęp w technologii, w tym rozwój sztucznej inteligencji i automatyzacji, wpłynie na sposób tworzenia i konsumowania podcastów. Przykładem są aplikacje, które używają A I do automatycznego transkrybowania odcinków lub generowania sugestii dotyczących treści na podstawie analizy słuchalności. Narzędzia i programy. Descript, narzędzie do edycji podcastów, które wykorzystuje A I do transkrypcji i edycji audio. Trint, platforma do automatycznego transkrybowania dźwięku na tekst. Personalizacja treści. W przyszłości podcasty będą coraz bardziej dostosowane do indywidualnych potrzeb słuchaczy dzięki rozwojowi algorytmów rekomendacyjnych. Personalizowane rekomendacje mogą zwiększyć zaangażowanie i lojalność słuchaczy. Narzędzia i programy. Spotify używa algorytmów rekomendacji do sugerowania podcastów na podstawie historii słuchania. Apple Podcasts implementuje funkcję personalizacji treści w oparciu o preferencje użytkownika. Monetyzacja i sponsorowanie. Wzrost znaczenia podcastów specjalistycznych spowoduje, że marki będą coraz bardziej skłonne inwestować w sponsorowanie i reklamy. Możliwe będzie tworzenie bardziej zindywidualizowanych ofert dla podcastów na podstawie danych o słuchalności i demografii słuchaczy. Narzędzia i programy. Podcorn, platforma łącząca podcasterów z markami w celu zawierania umów sponsorskich. Acast, narzędzie do zarządzania kampaniami reklamowymi w podcastach. Integracja z innymi mediami. Podcasty będą coraz częściej integrowane z innymi mediami, takimi jak wideo czy tekst, aby tworzyć bardziej zróżnicowane i angażujące treści. Przykładem mogą być podcasty, które są także transmitowane na żywo na platformach wideo. Narzędzia i programy. YouTube Live, możliwość prowadzenia transmisji na żywo, która może być zintegrowana z podcastem. Zoom, narzędzie do prowadzenia transmisji na żywo i nagrywania sesji wideo. Podcast Science Vs. W Science Versus prowadząca Wendy Zukerman analizuje popularne tematy z perspektywy naukowej, przeprowadzając badania i wywiady z ekspertami. To podejście łączy głęboką wiedzę z angażującą narracją, przyciągającą słuchaczy zainteresowanych rzetelnymi informacjami. Elementy innowacyjne. Multidyscyplinarność, łączenie nauki z różnymi tematami społecznymi i popkulturowymi. Zastosowanie narzędzi badawczych, używanie narzędzi takich jak Google Scholar i PubMed do pozyskiwania wiarygodnych źródeł. Podcast Reply All. Reply All to podcast, który eksploruje nowoczesne technologie i kulturę internetową. Znany z innowacyjnego podejścia do tematów oraz długich, dogłębnych śledztw, stanowi przykład skutecznego łączenia dziennikarstwa śledczego z nowoczesnymi technologiami.
Elementy innowacyjne. Narracja dźwiękowa, użycie technik narracyjnych do angażowania słuchaczy w opowieści o technologii. Interaktywność, integracja z mediami społecznościowymi i angażowanie słuchaczy w proces twórczy. Podcast The Daily, produkcja The New York Times, która dostarcza codzienne wiadomości w formie podcastu. Wykorzystuje dane i analizy, aby dostarczać słuchaczom zaktualizowane i kontekstualizowane informacje. Elementy innowacyjne. Codzienna aktualizacja, regularne dostarczanie świeżych informacji w formie audio. Analiza danych, użycie narzędzi analitycznych do monitorowania trendów i preferencji słuchaczy. Eksperymentowanie z formatami. Przyszłość podcastingu może obejmować eksperymenty z nowymi formatami, takimi jak interaktywne odcinki czy podcasty V R. To może stworzyć nowe sposoby angażowania słuchaczy i oferowania im unikalnych doświadczeń. Narzędzia i programy. Anchor umożliwia tworzenie interaktywnych podcastów z wbudowanymi funkcjami do angażowania słuchaczy. Unity, platforma do tworzenia doświadczeń V R, które mogą być zintegrowane z podcastingiem. Zwiększenie różnorodności treści. W przyszłości podcasty specjalistyczne będą coraz bardziej zróżnicowane, obejmując szeroki zakres tematów i stylów prezentacji. Wzrost różnorodności treści może przyciągnąć szersze audytorium i zwiększyć zaangażowanie. Narzędzia i programy. Podbean, platforma, która umożliwia łatwe eksperymentowanie z różnymi formatami i typami treści. Auphonic, narzędzie do automatycznego poprawiania jakości dźwięku, co pozwala na eksperymentowanie z różnymi stylami prezentacji. Przyszłość podcastingu specjalistycznego wskazuje na dynamiczny rozwój technologii, personalizację treści, innowacyjne formaty oraz rosnące możliwości monetyzacji. Podcasty specjalistyczne będą korzystać z zaawansowanych narzędzi analitycznych, technologii A I i interaktywnych funkcji, aby dostarczać wartościowe treści, angażować słuchaczy i eksplorować nowe ścieżki rozwoju. Adaptacja do tych zmian oraz eksperymentowanie z nowymi formatami i strategiami będą kluczowe dla sukcesu w tej dynamicznie rozwijającej się dziedzinie. Tworzenie i prowadzenie podcastów. Rozdział jedenaście. Studium przypadków. jedenastego maja. Przyszłość podcastingu specjalistycznego.